Cześć, witajcie na Bródnie. Idziemy obejrzeć inwestycję Home Invest. I oto jest inwestycja Home Invest, Warszawski Świt. Prosiliście mnie na Instagramie, żebym wpadł tutaj na budowę. Dał znać, jak to tam wygląda. Chyba chodzi o tamten budynek w budowie. Chociaż tu wszędzie jest napisane, że to jest kolejny etap czy coś. Tam na końcu uliczki widać trakcję kolejową. Przejeżdżał pociąg, jakiś cichobieżny. No i co tu mamy? Konstrukcja stoi, murują. W dolnych kondygnacjach wstawiają już okna, więc pewnie w sierpniu zaczną kłaść elewację. Chociaż o, tam już jest całe gotowe, to zaraz będą pewnie rozstawiać rusztowania i kłaść elewację. Instalacje w środku widać, że już prowadzone. Elektryczne, więc zaraz wodkan wjedzie, gdzieś tam już pewnie ich gonią. Potem tynki, posadzki. Gotowe. Ładnie, kolorowo. Drzewka sobie już rosną. Sąsiedzi się już pozasłaniali pergolami. Wszystkimi możliwymi sposobami się odgradzają. A to nie jest jeszcze najmniejsza odległość między budynkami. O, leci.